Ogólnie widzowie pewnie pamiętacie odcinek, gdzie dostałem tajemniczą paczkę i dostałem właśnie koordynaty oto tej stacji z tą restauracją. Dlatego właśnie dzisiaj tu przyjechałem i teraz właśnie nagrywam cały urbex, którego zaraz zobaczycie. Cześć widzowie, jestem SzymW2012 i w dzisiejszym odcinku jestem w opuszczonej stacji paliw z restauracją w Łowiczu. To właśnie wiatr stuka. I dzisiaj tu wchodzimy. Tu jest już właśnie wszystko, jak widzicie, porozwalane. O, wiatr stuka. Śmieci. Tam mamy ladę. Meble zdemolowane, bo to kiedyś były widzowie stoliki, jakieś nie wiem, jak widziałem na zdjęciach. O, tu cennik. Danie dnia. Rosół z makaronem plus kotlet schabowy, ziemniaki, surówka. 20 zł. Już jest taka właśnie o, stara chyba hulajnoga dla dzieci. Tu już co lada? A, lada. Tu Coca-Cola. No i tam śmieci. Tu telewizor, ale już przodu nie ma, ktoś już ukradł. Jak zwykle. No dobra, no to... Matko. Tu idziemy, tu jest jeszcze kalendarz z 2009, czyli prawdopodobnie wtedy został zamknięty. O, tu jest widzowie telewizor. Tu już wszystko porozwalane. Tam otwarte drzwi i zniszczone. Pootwierane, tutaj porozwalane. Kiedyś to jeszcze było zachowane właśnie. O, tu ten przód telewizora. Tu jeszcze kiedyś były kubki. No. Tu lodówka. Tam następna, chyba tu następna. Tam są już puste pokoje, ale jeszcze jest tu druga część, czyli stacja benzynowa, a tu na dworze co jest? O, o. Ale nie wiem, ale raczej to było zaplecze. Zaplecze raczej baru, no baru. Tu jest to wszystko porozwalane, a tam jest jakieś dojście.
Dobra, zaraz zobaczymy. Ale tak. Tu jest dojście od... O, tu jeszcze są też te półki. Wszystko porozwalane. No i tam jest za tym właśnie tam pusty pokój. Tu są toalety, to tu śmierdzi, nie będziemy wchodzić. Tak wam pokażę. Tu już to wszystko porozwalane. I teraz widzowie wyjdziemy na dwór, ale uwaga, bo jest głośno, bo jest to przy ruchliwej ulicy. Tu jest cała stacja benzynowa. A tutaj są kasy i zaraz tu też wejdziemy. Dobra widzowie, jesteśmy w środku. Tu jest piwnica, tu nie będziemy wchodzić. Tu jest miejsce, gdzie były kasy. Tam. A tu jakiś pokój raczej socjalny. Tu jeszcze kiedyś stały meble. O, toaleta socjalna. I tam też toaleta. A widzowie, do piwnicy nie wyjdziemy, bo tu jak widzicie już dach on trochę się porozwalał. Mamy jeszcze sandwich z lodami. No i tu jakąś starą lodówkę na napoje. Ladę, już kasy nie ma. No i to ogólnie była, widzowie, taka stacja paliw. Tu też jest zejście na dół. No to dobrze. O! Ogólnie cała stacja tak się prezentuje, to już zarosło. Tak to wygląda. Tu kiedyś były dystrybutory, ale z paliwem, ale już nie ma. Tu jeszcze są puste kamery, bo nie ma w nich tych działających, tylko są same puste okienka. Tu już widzowie okienko jest, już nie działa. No tu jest, że obiekt monitorowany, ale to dawno pewnie było.
No i widzowie, jeszcze pokażę wam z bliska tamten samochód, może go widzicie. Widzowie, samochód tak się prezentuje. Nie mogę wam pokazać go bardziej, ponieważ nie chcę pokazać numeru telefonu, jaki jest na samochodzie. Już jest mocno poniszczony. No i tak wygląda cała stacja paliw. I to już będzie koniec tego odcinka. I to już jest, widzowie, koniec tego odcinka. Ja się z wami żegnam i pa pa!